Będzie. Kogo witam, kogo goszczę?
Sami faceci dzwonią, sami faceci.
Dzień dobry, z tej strony Marek z Radomia.
I jeszcze raz kto?
Maciek?
Ma Marek z Radomia.
Marek, Marek.
Marek z Radomia. Witaj, Marku.
Cześć!
Hi.
Hej, hej. Ja mam pierwsze pytanie do Le...
Do kogo masz pytanie?
Pierwsze pytanie mam do Lexy.
Proszę bardzo.
Aha.
Lexy, czy, czy mogłabyś <clears throat> przesłać buziaka mojemu przyjacielowi Marcinowi?
<laughs> Marcinowi.
A, no, a, no.
Marcinowi.
Hi Marcin, pozdrawiam. Kimkolwiek jesteś.
Marcinowi Dubielowi, gdyby co.
Hmm.
Oh, what the fuck? To, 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 ja pier...
Marek z Radomia.
W sensie Marek... Mm, Marek, ty...
I jeszcze mam pytanie do Natsu. Jeszcze mam pytanie do Natsu.
Mhm.
Proszę bardzo.
Czy udało wam się w końcu wyremontować ten strych, bo tam w ogóle, kurde, nigdy nic z tym nie zrobiliście.
E, połowa strychu, połowa strychu jest wyremontowana tak jakby, a na drugiej, ta druga połowa jest tak użytkowana jako teraz taka miejsce do ćwiczeń.
Dzień dobry.
Tam e, dziewczyny ćwiczyły e, z Szymkiem, naszym operatorem, bo on e, był, był i jest trenerem personalnym i oni sobie tam ćwiczą.
No tak, Czarek się tam do, Czarek się tam do walki przygotowywał.
Nie, <laughs> nie no gdzie?
Ja, ja poznaję ten głos.
Na strychu. Tam jest Jimmy.
No mi się też wydaje, że to jest ktoś, kto cię zna.
To nie jest, to nie jest Marek z Radomia, to na pewno.
Tak? Tak, ja, ja nie, nie poznaję właśnie tego głosu.
Ja mam jeszcze pytanie do, ja mam jeszcze pytanie do pana Pawłowskiego.
Ale głos jest...
Ja nie poznaję tego głosu. Nie wiem.
Czekaj.
Ja bym chciał zapytać, ja bym chciał zapytać, e, czy pan Pawłowski ma prawa do tekstu Kogo witam, kogo goszczę, gdyż Wardęga już nagrywa materiał w tym temacie.
<laughs> To jest, to jest e, twój friend.
Kto to jest?
Tak mi się wydaje, że to jest pan Marcin D. Tak strzelam.
Nie, nie!
Wydaje mi się, że tak.
Nie!
Wydaje mi się, że tak. To jest Marcin!
Nie!
Marcinie! No. On za dużo wie.
Nie! Co wy
Ej, w życiu
<laughs>
No,
gadacie?
bym nie, w życiu bym nie...
także dzięki za pozdrowienia i życzę miłego wieczoru.
Nie!
Pozdra...
Ja,
<laughs>
Ej, w życiu
ja nie poznałam, nie
No.
nie, w życiu nie!
poznałam kompletnie.
Ale zobaczcie, tutaj stary wyga po prostu, może już nie dowidzi, ale dosłyszy.
O kurde, Marcin, ty jesteś
Marek z Radomia.
Marcinie, Marcinie, nie z Radomia, serdecznie cię pozdrawiamy i bardzo miło, że z
głupi. Jesteś
Tak, pozdrawiamy.
nami jesteś. Czy